Cześć, witajcie. Na jednym z naszych letnich kręgów zielarskich w Strudze rozmawiałyśmy o takim napoju, który szykuje się właśnie o tej porze roku, oksymel, czyli po naszemu miodocet albo octomiód, bo jest to mieszanka octu i miodu, razem ze wszystkim innym, o czym zaraz Wam opowiem. I ten napój to jest teraz dobry moment, żeby go uszykować, a potem zacząć pić tak gdzieś za sześć tygodni, jak będzie gotowy, czy za dwa miesiące, właśnie ten okres wejść już taki zimowy i potem zimowo-wiosenny, kiedy najwięcej nas łapie różnego rodzaju infekcji. Także zakładamy kurteczki i idziemy zbierać. Jednym ze składników będzie oczywiście głóg, a tutaj trafił mi się taki całkiem ładny, duże ma owoce, więc zaraz go zgarniam. Trochę dzikiej róży, taka ładna, czerwona. Ja osobiście nie odmówię sobie również troszkę wrotyczu. Oczywiście nikogo do tego nie namawiam. Czarnym bzem się trochę spóźniłam, więc będzie trochę szukania, ale coś się znajdzie. I w tym roku zasilę też oksymelka moją pierwszą własną jarzębiną. No niestety nie ma tego za dużo, no ale przynajmniej jest własna. Serce się raduje. Z kwiatków dołożę też nagietka. Udało mi się też znaleźć parę spóźnionych dziurawców, także w ogóle święto. Z ogrodowych skarbów uszknę sobie parę kwiatków lawendy, która kwitnie już nie wiem, który raz w tym roku. Oczywiście przywrotnik, szałwie, kawałek oregano, może jakąś miętę. No nie no, piołun sobie podaruję, bo chcę to przecież, żeby inni też to pili ewentualnie. Pokrzywę chcę. I jeszcze ją chyba będę zbierać gołą ręką, bo nie wzięłam rękawiczek, a nie chce mi się po nie wracać. Mam już przebraną jarzębinę, głóg, dziką różę i czarny bez. Także powiem Wam lessons learned. Mało mam tego czarnego bzu, ale wystarczy, żeby sobie popsuć manikir. Także jak chcecie tego uniknąć, to weźcie jakieś rękawiczki na łapki, kiedy będziecie obierać go z szypułek. Taki oto słój. No taki trochę świąteczny, bo wszystkie bardziej neutralne są zaangażowane w robienie nalewek. No więc będzie już tak no gwiazdkowo trochę. Co my tutaj mamy? Co udało mi się dzisiaj zgromadzić? Z ogrodu mam trochę nagietka i lawendy. Gdzieś tutaj jeszcze miałam jakiś zagubiony rumianek, ale teraz go nie znajdę. Z łąki mam całe mnóstwo krwawnika, wrotyczu, nawłoć na drogi moczowe, oczywiście bylica, I jeszcze się bardzo ucieszyłam, że znalazłam takiego trochę spóźnionego dziurawca. Jeszcze nawet ma trochę takich świeżych kwiatków. O, znalazł się rumianek. Co jeszcze mamy? E, przywrotnik, prawdziwy przyjaciel kobiety. E, trochę skrzypu, nie lubię za bardzo, więc tak bardziej symbolicznie. E, mam oregano, bo jest bardzo antywirusowe, antygrzybicze, antybakteryjne. O, to jeszcze trochę oregano. Oczywiście mam szałwię. E, mam melisę i mam miętę i tutaj jeszcze gdzieś mam pokrzywę, nie będę specjalnie dotykać, bo już zrywałam ją gołymi łapkami, więc już nie mam za bardzo ochoty się do niej przytulać, ale tutaj jest e, trochę pokrzywy. I teraz to wszystko załaduję do tego oto słoja. Ja jeszcze jestem wielkim zwolennikiem przypraw, więc oczywiście nie podaruję sobie i dołożę trochę cynamonu, goździków i anyżu. I słój wygląda teraz tak. Teraz potrzebujemy ocet. Ocet jabłkowy albo jakikolwiek inny. Ważne, żeby to był ocet domowy, absolutnie nie spirytusowy, tylko taki, wiecie, prawdziwy, domowy ocet. I tym oto octem zalejemy wszystko, co znajduje się w słoju. Ja mam tutaj dwa litry octu wlane. Wygląda przepięknie. Zostawiam go teraz na cztery tygodnie. W międzyczasie oczywiście będę go trochę mieszać, ponieważ nie wszystko jest dobrze przykryte octem, ale z czasem to opadnie. Zamknięte jest szczelnie. Nie będzie tutaj raczej nic nam buzować ani fermentować. Także można spokojnie zostawić to w ciepłym miejscu, no a przynajmniej gdzieś w jakiejś temperaturze pokojowej. No i zobaczymy się za miesiąc, kiedy będziemy to wszystko odcedzać i łączyć z miodem.